Dzień dobry moi kochani, dzisiaj zagramy w postaw na milion, ale mamy przed sobą cztery tysiące złotych, a w sumie nawet nie cztery tysiące złotych, tylko sztuczne pieniądze. Zaraz wam wytłumaczę, jak je będziemy traktować.
Naprawdę gramy o cztery tysiące złotych?
Gramy serio o cztery tysiące złotych.
A wiesz, Max, że naprawdę może uda nam się wygrać jakąś stówkę?
Wow! Ale wyobraź sobie, że odpowiadamy bezbłędnie i zgarniamy cztery koła. Na trójkę to jest ładna wypłata.
Jak to podzielić?
Dobra, damy radę. Kontynuuj.
Właśnie, naszymi uczestnikami są Frelly, Kinga oraz y, Olcia, moja kochana żonka.
To jakieś łatwe pytanie.
Na co przeznaczysz pieniądze?
Na wózek.
Kochanie, daj, daj też jakieś łatwe pytania.
Dobra.
Aha!
Moi kochani, jakbyśmy mieli tu cztery tysiące złotych, to byłoby tego mało, dlatego mamy sztuczne pieniądze. I to na...
Nie no, byłoby tego dużo, ale było...
Znaczy, w sensie chodzi o to, plikami byłoby tego mało, nie?
No tak.
No oczywiście byłoby tego dużo, ale plikami byłoby mało. Więc to jest pięć złotych, a to jest pięćset złotych.
Czyli po prostu
Okej.
Okej.
ta liczba, która jest napisana, jest jakby tą liczbą.
Wartością.
Wartością.
Wow.
Dokładnie tak. Więc tutaj proszę bardzo wasze pieniądze. Proszę. Przejdziecie przez dwanaście pytań. Przez pierwsze pięć pytań macie cztery zapadnie i zawsze jedna musi pozostać pusta. Następnie przez kolejne sześć pytań macie tylko trzy zapadnie i też jedna musi pozostać pusta. I na ostatnim finałowym pytaniu macie dwie zapadnie i jedna musi pozostać pusta.
W ogóle ja bym bardzo chciał kiedyś być w jakimś programie telewizyjnym i na przykład myślałem, czy nie zgłosić się, namówić też was i pójść do Familiady. Zajebiste by to było.
O, ej, to jest
Ja
Ej,
super pomysł.
strasznie chciałbym
super było pójść do
No.
pójść, bardzo.
Familiady, no.
Na
Albo do koła fortuny mogłam pójść. W ogóle trzeba...
I jeszcze pójść na przykład my kontra Gen Z.
Genialne.
No, to było super.
To by było tak dobre. Robimy film, widzowie, trzydzieści tysięcy lajków i idziemy do Familiady z Gen Z.
No, zobaczymy, czy nas w tej Familiadzie przyjmą. Przechodzimy już do pytań, wy tylko zejdźcie na dół, zasubskrybować kanał. Przypominam, że filmy są codziennie o czternastej zero zero.
Nie, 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 nie.
I zaczynajmy.
Filmy są. Tu jest godzina szesnasta, piętnasta, czternasta, trzynasta. O której godzinie są filmy? czternasta, że codziennie.
Aż zmieniłbym publik z chęcią, teraz byście przegrali, byśmy skończyli odcinek. Przechodzimy do pierwszego pytania. Ile łącznie było domów ekipy i Gen Z? jeden, trzy, cztery, pięć. Trzy minuty, czas start.
Ja
Dobra, na pewno
Ej, poczekaj.
myślę, że były trzy.
był pierwszy dom kultowy, pierwszy dom kultowy.
Pierwszy... Tak.
Potem mieszkali w drugim domu.
Nie liczymy chyba tego, gdzie tam przejściowo mieszkali wszyscy.
Dlaczego? Ile było ogólnie domów Gen Z?
W sensie nie, no bo oni, Wersow, Friz i tak dalej mieszkali w tym jednym domu, a przez chwilę mieszkali w jakimś takim...
Przez chwilę mieszkali oddzielnie.
Liczymy tylko i wyłącznie ich główne domy.
Da, czyli mamy dwa ekipy, dwa ekipy, to jeden i drugi.
Okej, czyli tak. Dwa ekipy.
Były tylko dwa domy ekipy.
Były tylko dwa?
Były tylko dwa domy ekipy, nie było więcej.
Jak coś, macie trzy koła ratunkowe, macie dodatkowe trzydzieści sekund na zastanowienie się, możecie odrzucić jedną odpowiedź w jakimkolwiek pytaniu, ale tylko raz. I macie telefon do przyjaciela trzydziestosekundowy, także to tak informacyjnie.
Okej, dobra. <laughs> Halo Friz? <laughs>
Dzwonimy do Friza.
Nie chodzi też o domy Gen Z? Gen Z też jest w
No
No tak, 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 ale
ekipie.
to poczekaj.
dobra, mamy dwa pierwsze z ekipy. Ekipa miała najpierw ten dom klasyczny, potem miała ten z wielkim basenem grzanym.
Tak, tak, tak.
To były dwa pierwsze domy. Potem Gen Z mieszkało
Potem był dom Gen Z
Gen Z.
w domu rodziców Friza.
Friza i teraz mają dom Gen Z tam, gdzie mieszka ekipa.
Gen Z, Gen Z.
A nie było jeszcze pomiędzy jednego? Oni się wyprowadzali, potem znowu się wyprowadzali.
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie, oni się przeprowadzali tylko raz. Z pierwszego domu przeprowadzali się do tego z wielkim basenem i potem reszta się wprowadzała do tego domu, bo drugi segment był jeszcze do wynajęcia, ale to był razem cały dom.
Max, cztery. Tak, czy my możemy wszystko obstawić na jedno?
Możecie.
Dobra, kładziemy wszystko na czwórkę w takim razie, jak na moje. Jestem pewny odpowiedzi, zupełnie.
Dobra.
Bierzemy to na siebie.
Bierzemy to na siebie.
Dobra. Będziecie mi winni cztery koła najwyżej. <laughs>
Cztery.
Cztery, sto procent.
Jest sto procent.
Dobrze, Przekonajmy się. Na pewno nie mieli jednego domu.
No to wiadomo.
To na sto procent.
Znaczy na pewno mieli jeden dom, ale nie tylko.
Na pewno też nie mieli tylko trzech domów.
<laughs> Ale trzymasz w napięciu.
Natomiast trzy, cztery, nie no cztery na sto procent,
<laughs>
Cztery, sto procent.
bez stresu.
Aczkolwiek ekipa wraz z Gen Z mieli łącznie cztery domy. Gratulacje, wszystkie pieniądze zostają póki co u was.
Dobrze jest, dobrze jest, nic nie straciliśmy na pierwszym pytaniu, jest da, bardzo dobrze, ale dobrze szybko obliczyliśmy. Dobra, czy możemy lecieć z kolejnym pytaniem, bo ja tutaj smak jagodzianek, wiesz jak jest.
Y tak, tak, tak. Najczęściej kradzione auto w Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to
O kurde.
Toyota Corolla, Nissan Qashqai, Range Rover, Mercedes A-klasa.
Co są?
Dobra, e...
Trzy minuty, czas start.
Kompletnie się na tym nie znam.
dobra.
Ja wiem, ja, ja mogę tylko powiedzieć, że wiem, że w Anglii bardzo często kradną <laughs> Range Rovery, ale nie wiem, czy w Polsce.
To prawda, natomiast statystyką gdybyśmy poszli, to najwięcej się sprzedaje Toyoty Corolli ogólnie w Polsce.
Tak, bierz pod uwagę, ile tego jest.
To jest najbardziej popularne auto, najczęściej się sprzedaje z salonu. Tu mamy co? Tu mamy Qashqaia. Qashqai jest też mega pospolitym autem, dużo osób jeździ Qashqaiem.
Ja nawet nie wiem, co są za auta.
Nie wiem nawet, co to, jak to wygląda.
Qashqai mi się kojarzy z kasztanem.
Eee... Tu mamy Range Rovera.
Wydaje mi się, że Range Rover nie jest aż tak popularny w
Mało jest.
Jest mało w ogóle w Polsce Range Roverów, odpuściłbym w ogóle.
Polsce, więc to bym totalnie odrzuciła. To bym od... na pewno.
Natomiast A-klasa też brzmi całkiem sensownie.
Ale czy najbar- najczęściej kradzionym?
Moi kochani, po, połowa czasu już wam minęła prawie, nie?
Ja bym zupełnie odpuścił Range Rovera.
Range Rovera na pewno.
To raczej więcej bym dał, że, że Toyota jest częściej kradziona.
Toyota?
Mi się wydaje, że Toyota jest najczęściej kradziona.
Bo jest popularne też, nie? Może dlatego.
Jest, jest najbardziej statystycznie też popularna.
Czyli tak, ja bym dała tu dwie stówki, dwie stówki.
pięćsetki?
Wszystkie tu?
Myślę, że wszystkie tu.
No, tak.
Ja bym...
Grubo lecicie, grubo!
I możemy tutaj tak na wszelki.
Dwie dyszki, dwie dyszki i rzuć tam dwie dyszki i...
No. A połóż piątkę tam tak na wszelki na tą klasę. <laughs> Taką.
Dwie daj, to daj dwie.
Jak coś będziecie dalej mieli o co grać, pięć złotych
O, daj,
Ej, to daj trzy!
będzie w puli.
Trzy daj.
daj trzy, żeby były na trzy zapadnie, no.
To na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest Corolla. Po co ludzie mają kłaść, kraść Qashqaia?
pięć sekund wam zostało, czy coś zmieniacie?
Nie, zostawiamy tak.
cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
To niech będzie.
Ja pierdzielę.
Max, jak przez tą Toyotę stracimy pieniądze.
Nie no, to musi być Corolla. Nie wierzę, że to nie będzie Corolla.
Ja nie wiem, co to jest Corolla. Kasztan i korona, no ja pierdolę.
Qashqaiem jeździ asystentka Julka, Corolla to jest każda taksówka praktycznie.
A! A!
Aha!
Women.
Chwila, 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 stop! Czas przerwać na sekundę oglądanie, by wypłynąć na głęboką wodę i przedstawić wam World of Warships. Jest to taktyczna gra drużynowa, w której wypływamy na wodę statkiem i walczymy z innymi graczami, a dostępnych jest aż pięć klas różnych okrętów. Niszczyciele, krążowniki, pancerniki, lotniskowce i uwaga, łodzie podwodne. Każda klasa oferuje różne wrażenia z rozgrywki, a okręty zostały zaprojektowane w oparciu o prawdziwe dokumenty historyczne i rzeczywiste plany z pierwszej połowy dwudziestego wieku. Także w tej grze można też zaczerpnąć sporej dawki historii. Niesamowita grafika, różnorodne mapy i zmieniająca się pogoda dodają dodatkowego klimatu w grze. World of Warships cały czas się rozwija i co miesiąc dodają nowe rzeczy, a gra właśnie obchodzi swoją dziewiątą rocznicę. I z tej okazji każdy nowy gracz rejestrujący się z linku w opisie dostanie pakiet o równowartości stu pięćdziesięciu euro. Gra sama w sobie jest oczywiście darmowa, także zachęcam Was do Do pobrania, bo nic was to nie kosztuje. Dodatkowo dostajecie darmowy pakiet i drugiej takiej okazji po prostu może już nie być. A w tym pakiecie otrzymacie dwadzieścia dni konta premium, japoński krążownik trzeciego poziomu, slot w porcie i dowódcę, a także dodatkową serię misji bojowych, w których też można zgarnąć dodatkowe nagrody. Wszelkie linki są w opisie.
Jak wygramy te piętnaście złotych, to to będzie hit.
Nie możemy, wygramy.
Po piątkę na głowę.
Na pewno najczęściej kradzionym autem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie jest Nissan Qashqai. Halo, zapadnia? Dzięki!
pięćset dziesięć poszło w dupę.
Tym najczęściej kradzionym autem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku była Toyota Corolla.
Nie jest Range Rover.
Wiedziałam, bo nikt mi Range Rovera wtedy nie ukradł.
Nie, wiedziałam!
<laughs>
Wiedziałam! Nie! Moje zasługi są niedoceniane! Mówiłem, że wszystko możemy all in ładować.
Brawo, Maksiu!
Yeah, mamy to! Lecimy dalej!
Który z tych youtuberów nie ma swojego sklepu?
O, to będzie łatwe, dawaj.
Hania,
Ma.
Ma swój sklep.
Ma.
Julia Kostera,
Ma.
Julia Kostera ma swój sklep.
Faustyna, Lexi.
Nie wiem. Lexi ma.
Lexi ma swój sklep.
Mamy tu.
Dobra, wszystko kładziemy. Od razu, możemy.
Ale łatwe pytanie.
Kończymy, od razu, z buta.
Kończymy już.
Gotowe.
Faustyna nie ma sklepu. Lexi ma babenę. Eee, tu był kto?
Ro, ro,
Ko Kostera
Kostera,
Kostera ma
ma łańcuszki i stroje kąpielowe, a Hania ma ciuszki.
stroje i stroje kąpielowe.
High, high store.
Tak.
Wszystko mamy, od razu możemy już.
Wiemy.
Reszta ma swój sklep.
Nie chcecie dodatkowych trzydziestu sekund na
Nie.
Nie chcemy!
Nie, na sto procent nie.
zastanowienie się.
Sprawdzaj, jesteśmy pewni w stu procentach.
Jaki wkurzony, bo wszystkie pieniądze zdobywamy dalej.
Patrzcie, ja przywalę w zapadnie, tak ręką i ona poleci.
Ej, to wszyscy tak zróbmy.
No.
Trzy, cztery.
No, to nie zadziałało.
Aha.
No wiedzieliśmy, no.
Oczywiście, że tak. To było wiadome od razu. Pięknie, mamy. Cała gotówka.
Jej!
Najpopularniejsza piosenka na kanale S B M Label to
Ja już wiem, możemy nawet bez tego. Tylko powiedz, gdzie jest White dwa jeden jeden pięć Kalifornia. <laughs> O, sorry. Możesz od razu przechodzić do kolejnej rundy. Zostawiamy całą ściopę.
Kurwa. Mata, Patointeligencja,
Ej, to też jest popularne.
Nie, ale nie.
Ale nie aż tak.
To nie jest na S B M-ie chyba zresztą. A nie, jest, ale to nie jest to.
Mata Kiskam,
Kiskam też nie jest.
Było radiowe.
Uuu, to też jest popularne.
Ma bardzo dużo wyświetleń, ale...
Dims Eldorado,
O!
Eldorado też może być, to było bardzo popularne.
To może?
White dwa jeden jeden pięć Kalifornia.
Okej, to nie ma co gadać chyba. No bo to nie, Eldorado nie jest lepsze od...
Eldorado może mieć więcej wyświetleń.
To zostawiamy piątkę na Eldorado.
Nie, nie może mieć.
Eldorado może mieć więcej wyświetleń. Mata odpada. Oba, oba, obie piosenki Maty odpadają na sto procent.
A kiedy wyszły piosenki Maty, a kiedy wyszła piosenka White'a?
White'a wyszła już sześć lat temu, Kalifornia.
Jest taka stara?
pięć albo sześć lat temu, no.
I jak ta piosenka leci?
I Kalifornia.
Ja się tutaj totalnie nie znam, mogę to zostawić wam.
Ale to znowu zostaje na mnie, ja się bardzo stresuję.
Nie, wam zostawiam, wam!
Ostatnio była nawet rozmowa o tym, że, że to jego nuta zrobiła najwięcej wyświetleń. Coś było, bo mieli ze sobą jakieś, jakąś spinę.
Było coś, ale to może być <laughs> piętnaście złotych.
Jest git.
Ale problem mam straszny z Eldorado, ja wiem, że wy nie, ale to ma w cholerę wyświetleń, to ma, nie wydaje się, ale to ma bardzo dużo wyświetleń.
Ma, znam na pamięć, ale nadal uważam, że to jest Kalifornia.
Tak, ma, kurczę, i tak, jeżeli to będzie, to mamy przesrany, nie? No.
Dobra, zostaw tak jak jest.
Zos- ale Kalifornia chyba jest najpopularniejsza, no.
Nie, sorry, ale piątkę zostawię.
O!
Ja chciałabym grać dalej.
Zostawiamy tak na sto procent, to jest Kalifornia, ale to może być Eldorado strasznie!
Dobrze.
Mam takie dziwne przeczucie, że to może być Eldorado.
Przekonajmy się. Mata Patointeligencja ma siedemdziesiąt milionów wyświetleń, a Kiss Cam dziewięćdziesiąt cztery miliony wyświetleń.
I to nie jest najwięcej.
I to nie są one.
Tak.
Dims, Eldorado, moi kochani, ma sto dwadzieścia dwa miliony wyświetleń. I nie jest to najpopularniejsze pytanie.
Jest!
Ojejku.
Kalifornia ma sto trzydzieści jeden milionów.
Okej.
Dobrze.
Kalifornia! Masz ciężko nas przegryźć teraz.
Zobaczmy. Najpopularniejsze imię żeńskie w Polsce na stan stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to Kasia,
Nie.
To właśnie mi przeszło pierwsze przez głowę.
Ania, Maja,
Mhm.
Maja?
Teresa.
Maja. Oglądałam ostatnio imiona i wydaje mi się, że to jest Maja.
Maja była w dwa tysiące dwudziestym trzecim najpopularniejszym chyba imieniem.
Ale Kasia? W dwudziestym czwartym teraz?
Teresa na pewno nie. Wydaje mi się, że Teresa raczej nie jest takim popularnym imieniem.
Nie.
W ogóle.
Ale z kolei czy na przykład Maja było popularnym imieniem kiedyś?
Pamiętajcie, że dalej macie trzy koła ratunkowe.
Ania albo Kasia. sto procent.
Maja też może być.
Nie, wydaje mi się, że Maja nie.
Ja mam w rodzinie bardzo dużo Kasi.
Czy chcemy wykorzystać telefon do przyjaciela?
A kto może to wiedzieć?
Zadzwonię do jednej osoby, która będzie wiedziała.
Myślisz?
Tak. Ja nie chcę się podejmować do tego pytania, bo ja nie wiem. To już prędzej wy, ale ja, ja bym zadzwonił gdzieś.
Ale możemy zadzwonić.
Dobra, no to dzwoń.
Telefon wykonujecie?
Tak, dzwonimy.
Czas stop, dzwonimy.
Dobra, dzwonimy do mojej mamy.
Dobra, dzwoń do mamy.
Witam serdecznie, z tej strony Paweł Jaworski. Właśnie prowadzimy teleturniej Postaw na milion i Maksymilian zdecydował się do Pani zadzwonić, aby zapytać o pewną rzecz. W momencie, gdy zacznie czytać pytanie, to y, będzie Pani miała trzydzieści sekund na odpowiedź. Czy jest Pani gotowa?
Tak. Cześć, mamo.
Cześć, synu.
Zadam ci właśnie pytanie, masz trzydzieści sekund, googluj szybko.
Czas, start.
Najczęstsze imię w Polsce żeńskie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na styczeń to mamy Kasię, mamy Anię, mamy Maję i Teresę.
Najwięcej żyjących kobiet.
Najwięcej żyjących kobiet. Styczeń, tak. Albo Ania, albo Kasia, albo Maja, albo Teresa.
Cztery, trzy.
Dobra, mamo, dzięki, kocham cię, papa.
Ja bym dała Kasię i dałabym coś na Anię mimo wszystko.
Na Anię?
Tak.
Pięć stów na Anię. Dobra, na pewno dwa koła na Kasię.
Dobra, Teresa odrzucamy, tak?
Na sto procent. Teraz nie ma dużo.
Maja też.
Maja jest nowym
Wydaje mi
Maj też...
imieniem.
się, że Maja tak popularny.
To jest imię dzisiaj popularne,
Tak.
Tak, no.
tak, ale nie wcześniej.
Dobra, co z tym? Ania albo Kasia. Katarzyna. Anna. Dobra, ja bym zrobiła tak.
Dobra, daj pół na pół, da, da, daj pół na pół, wszystko na pół. Jest, nie wiemy.
Jesteście przekonani?
Nie wiemy totalnie.
Nie wiemy.
Dawaj pół na pół, bo nie wiemy, nie wiemy.
Jest pół na pół czy nie?
Jest pół na pół około.
Stop!
O!
Dobra.
Tu jest więcej, Max.
Nie jesteśmy w stanie, nie, nie, nie wiemy.
Przekonajmy się. No więc nie będę was trzymał długo w niepewności. Na pewno nie jest to ani Maja, ani Teresa.
Okej.
No, czyli tak jak mówiłam.
Natomiast, moi drodzy, najpopularniejsze imię w Polsce na stan stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Żeńskie.
Żeńskie to Anna.
Co?
Dobra, no było wiadomo i tak, że pół stracimy w tej sytuacji.
Moja mama nas sprankowała.
Że ona była w zmowie z Pawłem.
Ja myślałam, że to Kasia.
A, my się dogadaliśmy. Zostało wam tysiąc osiemset dwadzieścia złotych w grze i od teraz macie tylko trzy zapadnie i zawsze też dalej jedna musi pozostać pusta. Co za tym idzie, też będą tylko trzy odpowiedzi, więc będzie troszkę łatwiej. Co jest najwyższe? Wieża Eiffla,
Ona jest niska.
A.
Empire State Building czy Freedom Tower?
On jest niski. Empire State Building jest chyba niższe niż Freedom Tower.
Serio, Freedom jest większy?
Wydaje mi się, że tak. My nie byliśmy na y, Empire State Building, ale wydaje mi się, że ono jest w miarę niskie.
Wieża Eiffla nie jest wysoka, tylko się wydaje też, nie?
To było... Tak.
To to możemy wyeliminować.
Ja by, mi się wydaje, że ja bym chyba obstawiała na Freedom Tower. Freedom Tower ma... Chyba my byliśmy, jeżeli to jest to, co ja... Mi się wydaje, że my tam byliśmy, to ono ma ponad sto pięter.
Ja się kompletnie na tym nie znam.
Nie no, dlaczego mieliby budować niższy budynek niż już jest w Stanach? Wiecie, o co chodzi? Empire State Building stoi i starają się robić, robić coraz większe.
No jak się starają, to starają się coraz większe, to prawda, Empire stoi długo. Dobra, e, kładziemy wszystko na Freedom?
Możemy.
Dobra, jazda. Wszystko, tu jest Freedom.
Wydaje, na pewno nie wieża Eiffla. Wieża Eiffla ogólnie jest niska.
Nie, nie ma szans, że wieża Eiffla to jest.
No ten cypelek wieży Eiffla jest, kurde, jak tak patrzysz, to tam, nie?
Dyszkę może tu?
A co ta dyszka?
A, może tak na wszelki, nie? Tak, nie?
Nie, mi się wydaje, że nie. W Stanach dlaczego mieliby budować coś niższego niż już jest?
W Stanach lubią wielkie, jeżeli już coś jest, to...
Tak.
O, spróbujmy zrobić to większe!
Robią coraz większe. No.
No tak jest.
Tak mi się wydaje. Ja bym chyba tak obstawiała.
I tak chyba bym też zostawił na Freedom wszystko.
<clears throat> Najwyżej przegramy, no.
Najwyżej przegramy.
Już nie ma co tak dzielić na pół.
Ostateczna decyzja?
Tak.
Tak, jeżeli się mylisz, Aleksandra, to masz przesrane.
Ósmym najwyższym budynkiem na świecie jest The One World Trade Center, czyli Freedom Tower.
Jest wieża Eiffla.
Ono jest postawione w miejscu World Trade Center.
Obok.
I to jest właśnie nasze Freedom Tower, na które obstawiliście wszystkie pieniądze.
Czyli to jest to, co ja powiedziałam.
Natomiast dwa budynki, na które nie postawiliście, są gdzieś daleko, daleko w polu.
O!
S. Dobrze, cały budżet w gierce.
Naprawdę, jeszcze punkt widokowy. No wiadomo, że muszą wyżej bu- zbudować. To jest to było oczywiste.
Ale ten aktualnie, jak jesteś, idziesz tym Nowym Jorkiem, tym Manhattanem, ten Empire State Building się chowa nawet wśród wszystkich budynków wyższych, już jest dużo wyższych budynków dookoła.
Tak. No, tak, tak, tak.
Najstarszy publiczny film na kanale Jawor to Nasze nietypowe love story.
Nie.
Nie.
Udaję trawę w Fortnite.
Nie.
<laughs> Tak, mam taki film. Sześć najdziwniejszych skinów w Fortnite.
Nie.
Nie, <laughs> ale
To tyle.
E, sorry, to jest trawa, bo to jest na pewno filmik, gdzie Paweł gra zielonym żołnie- żołnierzykiem w Fortnite i się chowa w trawie i o, nikt mnie nie widzi, zaraz go zastrzelę. Na sto procent to jest ten film, jestem pewny, bo ostatnio sprawdzałem kanał Pawła.
Na sto procent.
Na dziewięćdziesiąt osiem.
Dobra, jeżeli ty tak mówisz, Max, to odpowiadajmy tak.
Na pewno to jest, że Paweł jest zielonym żołnierzykiem i haha, on mnie nie widzi, zbudował schody.
Postawił na mnie schody! Postawił na mnie schody, stary, i nie zauważył mnie.
To jest to.
Pamiętaj, że publiczny, publiczny, nie?
Publiczny, on, on jest publiczny. On, ja go oglądałem z trzy dni temu.
Okej.
Tak.
Jesteście przekonani w stu procentach.
Na milion procent. Nie podpuszczaj nas.
Najstarszym filmem z tych wszystkich tutaj jest sześć dziwnych skinów Fortnite.
Ale nie jest on publiczny. On jest dużo, on był dużo dawniej niż te dwa filmy.
Okej, Jezu, ja się przestraszyłam!
Drugim najstarszym filmem na moim kanale publicznym, nasze nietypowe love story.
Yeah!
I faktycznie udaję trawę Fortnite jest aktualnie najstarszym filmem.
Dzięki, Maksiu. <laughs> To tak potrójny ma być.
A, potrójny, potrójny.
A co robimy z pieniędzmi, z, z wszystkimi, które wygramy?
Ej, dobra, umówmy się, że wszystko co wygramy wpierdzielamy na schronisko. Na zbiórkę, na schronisko, na pieski.
O, kupmy karmę i im zawieźmy im po prostu.
Dobra, możemy im zawieźć nawet.
Super.
Zróbmy tak.
Pytanie kulinarne teraz się szykuje. Najczęściej zamawiana pizza w Polsce to capricciosa, fungi, margarita.
Czy capricciosa i fungi to nie jest to samo?
Nie.
Fungi jest samymi pieczarkami, capricciosa to szynka pieczarki.
To capricciosa albo margarita.
Polacy uwielbiają pieczarki, ale kurczę, margarita też jest tu i...
Margaritę lubi każdy, prawie każdy.
Ale wydaje mi się, że właśnie jak ja na przykład biorę sam serem wśród ludzi, to wszyscy zawsze tak, tylko z serem, nie bierz dodatków, no.
No Polacy lubią, jak jest dużo rzeczy, oni nie lubią minimalizmu.
No ja pracowałem w pizzerii i mogę powiedzieć tyle, że to, co według tych statystyk tu jest, się zgadza i faktycznie gdzieś tam jak tak przeanalizuję sobie, to tak jest.
Nie, to na pewno nie.
Fungi odpada, sto procent. Ludzie też lubią
Mi się wydaje, że
Za nudne.
mięso.
tak, mi się wydaje, że capricciosa.
Najpopularniejsze.
Wszystko dajecie na capricciosę?
Tak. Ten twój wzrok, ty umiesz dobrze oczy oczami grać w ogóle i ty potrafisz oczami czasami oszukać, zdarzy ci się. I strasznie ciężko, nie można na ciebie patrzeć.
Mi się wydaje, że albo on nas bejtuje teraz, albo serio mówi, że jest źle.
piętnaście sekund zostało.
Chcemy coś podzielić na Margaritę?
Tak. To jest bardzo, no nie wiem, mi się tak wydaje. A może być na mnie.
trzy, dwa, jeden.
Dobra, no niech będzie. Uuu!
O, wow, wow!
Ale poleciało!
Fanka Margarity!
Ja prawie zawsze biorę margaritę.
No właśnie ja też. Patrząc na nas, to ja z Tomkiem bierzemy margaritę zawsze, Paweł z Maxem biorą coś ostrego, więc nie żadną capricciosę i tak dalej. W ogóle bardzo dużo osób nie lubi pieczarek też.
Więc tak, na pewno nie będzie to fungi.
No to.
No to okej, git, spoko.
dwadzieścia dziewięć i pół procent wszystkich zamówień pizz w Polsce, przynajmniej zanotowanych, to margarity.
To Margarita.
No, pieniądze.
Dobrze, że rzuciłam te pieniądze.
Ja pierdzielę.
No, naprawdę.
No Ola was nieco pod sam koniec uratowała. Kto wygrał pierwszego sabotażystę? Marek Wita, Yoshi czy Szumciak?
Szumi! Szumi wygrał, on był sabotażystą przecież.
Tak?
Tak, Marek nie. Kto był drugi?
Yoshi?
Yoshi,
Yoshi na pewno nie.
Yoshi nie.
Yoshi, Fi, Filip nie wygrał sabotażysty. Jak na moje to jest yy, Szumciak jako sabotażysta.
Odpowiadamy.
Odpowiadamy, zdecydowani. Zostawiamy na Szumim.
Jesteście przekonani.
Definitywnie, tak.
Tak, na sto procent, stary.
Macie minutę dwadzieścia piętnaście sekund. Ja bym bardzo zalecał wam użyć tego koła, szczególnie, że w finałowej rundzie już nie możecie wykorzystać żadnego koła, nie?
Czy nie wygląda sytuacja tak, że Szumi był sabotażystą, ale nie wygrał programu?
I powiem tak, bardzo was lubię, dlatego polecam, zalecam wam użycie tego jednego koła.
Blondyn był sabotażystą na sto procent, ale nie wiemy, czy wygrał.
No właśnie mówię, ja tylko pamiętam ten fragment, kiedy on odrzucał puzzle.
To co?
Może Marek wygrał, bo Yoshi na pewno nie wygrał.
Filip nie wygrał na sto procent. Filip odpadł wcześniej dosyć. Znaczy nie wcześniej, ale dłu- znaczy długo się trzymał.
Nie. On był w finale, bo
Tak?
Był w finale, tak.
on odpadł i wrócił.
A tak, o kuźwa.
dwadzieścia sekund.
Chcemy usunąć jedną odpowiedź.
Usuwamy jedną odpowiedź z uwagi na to, że was lubię. Podejdę do was i usunę tą odpowiedź ręcznie.
I będzie to szumi.
Usuniesz już, okej.
Wyście przegrali.
Wow. Dobra, nie ma się zastanawiać, siema. <laughs> No,
A to kto był sabotażystą?
Szumi.
Szumi, ale nie wygrał Szumi.
Więc moi kochani, Szumi był sabotażystą, ale nie wygrał. Wygrał Marek Wita.
No właśnie. Yeah!
No yeah, wyście przegrali.
Ale do, do, dlatego dobrze, że się zdecydowaliśmy ostatecznie.
Teraz nie mam fajnego pytania dla was.
O kurde.
Okej.
Jaki jest rekord graczy online w jednym momencie w, w grze C S G O?
O nie, o nie.
Wow.
Zaokrąglę to do tysięcy. Milion osiemset dwa tysiące, milion trzysta piętnaście tysięcy czy dwa miliony sto trzydzieści dwa tysiące.
Nie przekroczyliśmy dwóch milionów graczy chyba. Natomiast czy to będzie milion osiemset czy milion trzysta?
Sporo graczy ogólnie grało w piku w C S A, dalej dużo gra.
Bardzo dużo, bardzo dużo. Do dzisiaj ludzie grają, to jest mega kultowa gra.
Oczywiście ja też czasem sobie odpalę i pogram.
Dużo jest ludzi, że teoretycznie te dwa miliony też można było zrobić.
Pamiętaj, że to jest w jednym momencie.
Zróbmy może tak i będziemy mieć pieniądze prawie na pół. Połóżmy i jakby jeszcze czas się nie kończy.
Jakbym miała strzelać, to bym też strzelała tu.
Tak?
W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego to się wydarzyło.
W środek?
Milion osiemset to jest też mega dużo, no. Jakoś czuję, że moglibyśmy nie, nie mieć tyle graczy online w jednym momencie.
To może zróbmy tak. Dobra, obstawiamy ten najniższy czy środkowy. Tak zawsze było na sprawdzianach, że wszyscy zawsze mówili strzelaj w B, strzelaj w B.
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Nie wiem. Nie chciałbym tego też tak zostawiać, bo stracimy masę siopy, a już straciliśmy jej bardzo dużo. Początek mieliśmy super, teraz nam się mega komplikuje.
No to zróbmy tak. Jest pół na pół. No stracimy, ale mimo wszystko jakby nie będzie nas boleć, jak stracimy jedno.
No git. No tak, to prawda.
Decydujecie się tak, a nie inaczej?
Tak.
Maksiu, Maksiu na ciebie.
Na pewno nie były to dwa miliony o, przekroczone.
No właśnie, to na sto procent nie mogło być. No tak, no.
Natomiast milion trzysta tysięcy zostało przekroczone, przekroczone wielokrotnie, więc jest to milion osiemset tysięcy ponad.
Dobrze, pięćsetka jest.
Dobra.
No, w sumie macie mniej do dzielenia teraz, nie?
No właśnie.
Ile jest filmów na kanale Freli?
O stary, nie, ja nie wiem.
siedemdziesiąt dwa, sto jedenaście czy osiemdziesiąt dziewięć?
osiem dziewięć.
Tak mi się wydaje.
Mi też. Ostatnio coś sprawdzałam i tak mi się kojarzy bardzo ta, ta cyfra.
Tak mi się wydaje.
Maksiu tak nieregularnie wrzuca te filmy.
No to fakt.
Nie mam osiemdziesięciu dziewięciu filmów.
Policzmy szybko.
Ile mieszkaliśmy w Warszawie?
Od września do stycznia.
Ile to jest tygodni?
pięć. Yy, razy cztery, dwadzieścia.
dwadzieścia. Rzuciłem czterdzieści filmów podczas daily w Warszawie. Ja nie ominąłem ani jednego dnia daily.
Kilka, kilka, kilka przed wrzuciłeś.
Z pięć, sześć, nie więcej.
No.
Czyli mamy czterdzieści pięć, czterdzieści sześć. I odkąd wróciłem, już wrzucałem jak chciałem. Przez moment trzymałem raz w tygodniu, ale przez moment tylko i wyłącznie.
Jeszcze Dubaj.
I jeszcze Dubaj, Dubaj to jest osiem filmów.
Tak!
No.
Mi się kojarzyły dwie cyfry. Zanim, jak Paweł przeczytał pytanie, to ja miałem w głowie albo siedemdziesiąt osiem, albo osiemdziesiąt trzy.
A ja osiemdziesiąt cztery miałam w głowie.
I te, te dwie cyfry miałem w głowie. osiemdziesiąt dziewięć czy siedemdziesiąt dwa.
Dobra, daj pięć stów na jedno i sto i dziesięć na drugie.
I będziemy tak po prostu mieć.
O, Kinia zarządziła waszym budżetem, widzę.
Ja bym chyba tak zrobiła, bo nie jesteśmy...
Ja, ale wydaje mi się, że ja mam ósemkę z przodu, jeżeli chodzi o filmy.
No to Maksymilian.
Tak mi się wydaje, że mam ósemkę z przodu.
Najwyżej nie dojdziemy do finału, trudno.
Najwyżej nie dojdziemy do finału.
Tu jest dobra aura, więc myślę, że to...
Dobra aura.
osiemdziesiąt dziewięć filmów. Brzmi chyba lepiej, chyba tak.
Dwa, jeden, zero. Nie możecie już zmienić decyzji.
No trudno, jest jak jest.
Na pewno, no Max nie wrzucił ponad stu filmów, nie? To
Co to na sto
To wiemy.
wszyscy wiemy.
procent.
Max jest regularny, jaki jest, widzowie też wiedzą. Natomiast, mój kochany, mógłbyś mieć ich dużo więcej, ale masz ich tylko osiemdziesiąt dziewięć.
Na pewno.
Jest!
Jej!
W ten oto sposób przechodzicie do finałowego pytania.
O!
Jaka jest średnia wieku Polki, która rodzi swoje pierwsze dziecko?
O, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem. Jest to statystyka na dwudziesty drugi rok.
Okej.
I to jest pierwsze dziecko, tak? Było powiedziane.
Pierwsze dziecko.
Kurde, ciężkie to jest. W Stanach od razu bym powiedziała dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem z buta byśmy powiedzieli, to nie ma co oszukiwać.
Tak, tam jest to takie normalne. Tam jak masz dwadzieścia dwa lata i zachodzisz w ciążę, to jest nastoletnia ciąża, nie?
Dziwne, jesteś dziwny, no tak, tak, tak.
U nas też teraz chcą jak najpóźniej mieć dzieci.
Eee,
No mimo wszystko, tak, nie?
tak, chcą, ale mimo wszystko jest bardzo dużo.
Ale nie wychodzi.
Jak, jak ja na przykład miałam dwadzieścia dwa lata, to na Facebooku co chwilę były zaręczyny, dzieci, śluby.
Ej, właśnie nigdy tego nie miałem, ja się mega zdziwiłem.
Ja mam dwadzieścia trzy lata.
Ja na Facebooku patrzę, moi znajomi nie biorą ślubów i nie mają dzieci.
Ty masz dziwnych znajomych.
Wszyscy...
Tutaj macie tą różnicę pokoleniową, nie?
No, dokładnie.
No.
Ja mam dwadzieścia trzy lata i bardzo dużo moich znajomych ma dzieci.
No ja mam dwadzieścia siedem.
No właśnie.
Jak urodzę będę miała. Hmm.
Dobra, zostań naszą muzą i podpowiedzią. Tu jest dwadzieścia osiem?
To jest dwadzieścia dwa.
Tu jest dwadzieścia osiem.
A twoje koleżanki? Młodsze?
No to ogólnie z takich moich najbliższych znajomych nikt nie ma dziecka, ale z takich pamiętam jak, jak zakończyliśmy szkołę i już byliśmy na studiach i tak dalej, znaczy niektórzy byli znajomi, <laughs> to oni mieli dzieci wcześniej.
Czyli co, zostawiacie dwadzieścia osiem czy dwadzieścia dwa w końcu?
Eee.
Jak to z wami tutaj będzie?
To jest ciężkie.
To jest średnia, Paweł mówił.
Nie, no to myślę, że tu.
Że dwadzieścia dwa?
Znaczy ja tak myślę, no. Jeśli to jest średnia, to tak. Na czas dwudziesty drugi rok.
To jest średnia z wieku kobiet, które urodziły pierwsze dziecko.
Owszem.
Średni wiek kobiet w Polsce rodzących swoje pierwsze dziecko, choć się wydłuża, to jest jednym z niższych w Unii Europejskiej.
dwadzieścia dwa.
Ale to tylko tak wam czytam informacyjnie to, co jest tutaj na stronie.
Jednym z niższych, bo my szybko robimy dzieci. W innych krajach ludzie bardziej stawiają na karierę i swoje życia.
A co robią dzieci po trzydziestce?
No, no tak!
No, robią.
Robią dzieci po trzydziestce.
Powaga?
Masa osób robi dzieci po trzydziestce.
Oho, koniec czasu, już nie zmienimy.
Ale was zmyliłem tym przeczytaniem tej statystyki. A może powiedziałem wam prawdę? A może jednak was zmyliłem? A może powiedziałem wam prawdę? Tego nie wiecie.
Przestań!
Zobaczycie po reklamie.
Co ciekawe, najpóźniej w Europie Włoszki rodzą swoje dzieci, bo mają trzydzieści dwa lata prawie.
Modlimy się nad naszymi ostatnimi pieniędzmi.
<laughs> Ja...
Wiecie, jaka była średnia wieku kobiet rodzących w Polsce w dziewięćdziesiątym piątym roku?
No.
dwadzieścia trzy przecinek siedem.
O kurde, przegraliśmy.
A z każdym rokiem ona się wydłuża i aktualnie wynosi dwadzieścia osiem przecinek dwa. A Bułgarki są najmłodsze i mają dwadzieścia sześć przecinek sześć.
A nas zmyliłeś tym gównem!
No ale no to ja przeczytałem wam fakt! Aczkolwiek z uwagi na to, że mieliście tak dobrą inicjatywę, to ja tak czy inaczej przekazuję tysiąc złotych na pieski. Więc to było na tyle. Filmy codziennie o czternastej. Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, pa pa.
Nara.